Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
U stóp szczebla lasem pokrytej piramidalnej góry w znakomitych okolicznościach przyrody 14 lipca biesiadowali wspólnie mieszkańcy gminy Lubień oraz ich goście. Tego dnia bowiem w Tenczynie miała miejsce 11. Biesiada Orkiestr Dętych i Zespołów Regionalnych zorganizowana w ramach 7. Festiwalu Kultury Beskidu Wyspowego Beskidzkie Rytmy i Smaki. W niedzielne popołudnie ciemne chmury zawisły nad Tenczynem, co jednak biesiadujących nie przestraszało. Orkiestra Dęta OSP Tenczyn pod batutą Andrzeja Stojewskiego wzięła na siebie parę kropel deszczu, po czym radośnie wprowadziła na boisko LKS Topór Tenczyn, gdzie orkiestry wspólnie wykonały kilka szlagierów, swą energią i mocnym brzmieniem rozpędzając deszcz i chmury. Biesiada rozpoczęła się na dobre, a jej oficjalnego otwarcia dokonał wójt gminy Lubień Kazimierz Szczepaniec.
Pomimo lekkich obaw, że może będzie padało, to już padało. Teraz będzie tylko słońce świeciło i będzie coraz lepiej.
Na scenie tegorocznej edycji zaprezentowały się orkiestry z Tokarni, Mszany Dolnej, Skomielnej Czarnej i Bogdanówki, Suchej Beskidzkiej, Tenczyna oraz zespół regionalny Toporzanie z Tenczyna. Od pierwszych dźwięków wygranych przez orkiestrę dętą OSP Tokarnia pod batutą Janusza Jędrochy widać było, że impreza będzie udana.
Jest tak, że chcemy uatrakcyjnić ten występ, czyli co rok, co biesiada następna zmieniamy te orkiestry, zapraszamy inne. Z zeszłego roku były inne, w tym roku chcemy urozmaicić inne.
Co takiego jest w orkiestrze dętej, że młodzi chcą przyjść i grać?
No właśnie sam się zastanawiam, bo im ten czas bardziej upływa, to więcej jest tych młodych ludzi. I to nie tylko widać w naszej orkiestrze, ale tu Państwo za nami widzicie, jak ci orkiestry się zmieniają na scenie, to tych młodych ludzi bardzo dużo wchodzi. Jest ich bardzo dużo. Nie wiem, no może już się nasycili tym internetem, tym siedzeniem w domu i jednak chcą coś robić, coś pokazać, pokazać się ludziom, bo przecież ludzie przychodzą, oglądają, podziwiają i go klaskują i chcą się im pokazać. Może to jest to coś.
Ta biesiada w Tenczynie to dla was spotkanie z innymi orkiestrami. Czy warto bywać w takich miejscach? Ewentualnie co wam dają takie spotkania?
Warto jest, bo to koledzy są, przyjaciele tutaj z okolic. Spotkać się razem, pograć. Nie ma tutaj konkursów żadnych, tylko gramy sobie tak jak to u nas mówią, każdy orze jak może. Nikt nikomu nie patrzy, jak zagrali albo coś. Gramy i gramy.
A czy to granie daje wam dalej taką radość, satysfakcję? Co wam daje?
No jeżeli by nie dawało, to pewno byśmy nie grali. No. Już prowadzę tę orkiestrę prawie 25 lat, a 40 lat już gram w orkiestrze. To jest,
To czego życzyć orkiestrze dętej Mszanie Dolnej?
żeby się rozwijała. Tak.
Licznie zgromadzili się biesiadujący, którzy doceniają dobrą zabawę, wspólne granie i śpiewanie, kosztowanie znakomitych potraw przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich. Widać, że syn się dobrze bawi, a ma dopiero 2 lata. I jak to jest z takim maluchem?
Tak, Ryszard żyje w rodzinie, która uwielbia muzykę, która tańczy w każdej możliwej chwili, jak widać. Jak tylko usłyszeliśmy, że coś się dzieje, musieliśmy przyjść.
No przede wszystkim możemy się pochwalić pięknymi górami, bo należymy do tego, w tym rejonie, gdzie jest no, Beskid Wyspowy, to przede wszystkim. Drugie, możemy się pochwalić wspaniałymi ludźmi, którzy tworzą tą społeczność naszej gminy. No i trzecie, wieloma tutaj takimi atrakcjami turystycznymi i nie tylko, w której słynie właśnie gmina Lubień, Tenczyn, tutaj. Także mamy wiele.
Mieszkańcy się przyzwyczaili, powiedziałbym nawet, że oni czekają na to święto tych orkiestr w tym miesiącu, bo przeważnie robimy to w lipcu. Czekają, kiedy to będzie, kiedy to będzie, bo jednak wiedzą, że to co rok jest ta impreza.
Biesiada Tęczyńska 2019 przeszła do historii. Widzimy się już za rok na 12. Biesiadzie Orkiestr Dętych i Zespołów Regionalnych.